Skamy reklamowane przez wszelakiej maści influencerów to nieustannie jeden z największych problemów, z jakimi dane jest nam mierzyć się w sieci. W ciągu ostatnich lat mogliśmy być świadkami ogromnej ilości dram związanych z promowaniem produktów niewartych swojej ceny oraz niezgodnych z opisem, które krótko mówiąc były pułapką na naiwnych odbiorców. Pomimo że wielu influencerów zostało przysłowiowo złapanych za rękę, to w ich przypadku wystarczyły łzawe przeprosiny i palenie głupa, aby bez większych przeszkód kontynuować swoją działalność w internecie. Takich przykładów jest naprawdę dużo, a osoby związane ze skamami do dziś cieszą się ogromną sympatią tysięcy fanów. Nieco inaczej zakończyła się sprawa bohaterki dzisiejszego odcinka, która zaledwie jednym kilkuminutowym filmikiem przekreśliła całą swoją YouTube'ową karierę budowaną przez ponad pięć lat. Zapraszam do dalszej części materiału, w którym przybliżę historię Olgi Konieczyńskiej oraz owianej złą sławą dramy z jej udziałem dotyczącej turbomatury, która stała się wręcz symbolem upadku w wyniku zatajania prawdy dotyczącej reklamowanego produktu. Kanał Wobec Obiektywu założony został dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwunastego roku. We vlogach Olga Koniczyńska wyrażała swoją opinię na różne, niekiedy kontrowersyjne tematy, najczęściej z dziedziny lifestyle'u. Content skierowany był w głównej mierze do nastolatek, którą wówczas była również Olga. Na kanale znajdowały się również odcinki poruszające nieco poważniejsze tematy, takie jak zaburzenia odżywiania, problemy psychiczne czy kompleksy, które są zmorą każdego człowieka w wieku nastoletnim. Mimo że publicznie Olga nigdy nie przyznała się do większości omawianych przez nią problemów, to bardzo często budowała narrację, jakoby sama w przeszłości doświadczyła tego, o czym mówiła w danym odcinku. Ponadto większość vlogów zatytułowana była w bardzo ukierunkowany sposób, który śmiało można było nazwać clickbaitem. Pomimo tego kanał sukcesywnie się rozrastał, a wraz z nim zasięgi generujące na każdym filmiku po około kilkaset tysięcy wyświetleń. Z czasem wobec obiektywu przekroczył barierę trzystu siedemdziesięciu tysięcy subskrypcji, co było imponującym wynikiem, zważywszy na content oferowany przez youtuberkę. Wydawać by się mogło, że kariera Olgi zmierza w dobrym kierunku, jednakże materiał opublikowany przez nią trzydziestego października dwa tysiące szesnastego roku przekreślił wszystko to, na co pracowała latami. Wtedy też na kanale Wobec Obiektywu pojawił się film o jakże clickbaitowym tytule nazwanym jako Przecieki maturalne dwa tysiące siedemnaście. Był to swoisty haczyk na zdesperowanych maturzystów, którzy na różne sposoby próbowali w łatwy sposób zdać egzamin dojrzałości. Olga na samym początku vloga podkreśliła, iż jest świadoma zastosowania podchwytliwego tytułu w celu dotarcia do większej ilości osób. Po krótkim wstępie prowadząca określiła się mianem jedynej youtuberki, która ma dla swoich widzów niesamowity produkt, który według niej był czymś, cytuję, naprawdę zajebistym.
Jak już powiedziałam wcześniej, jako jedyna youtuberka w Polsce mam dla Was coś naprawdę zajebistego. Mówię teraz całkowicie szczerze, gdybym ja to miała, to uratowałoby mój tyłek z pewnością, jeżeli chodzi o maturę.
Rzeczą, której poświęcony był cały odcinek, okazał się program o jakże kreatywnej nazwie Turbo Matura dwa tysiące siedemnaście, opracowany przez niejakiego Antka Płóciennika, o którym więcej opowiem w dalszej części materiału. Turbomatura miała w pięciu filmikach trwających po około godzinę wytłumaczyć, w jaki sposób przygotować się do nauki oraz zorganizować czas poświęcony na przyswajanie wiedzy potrzebnej do zdania matury. Olga opisywała kurs w samych superlatywach, przyznając, iż sama na początku nie była pewna co do wiarygodności oferowanego produktu.
Sam pomysłodawca projektu według Olgi był człowiekiem, który wiele lat poświęcił na analizowanie podejścia maturzystów do nauki.
To jest system stworzony przez człowieka, który wie, czym jest matura, który jest młody, który maturę naprawdę niedawno pisał, zdał, mają za sobą, więc jak najbardziej jest to odpowiednia osoba do tego, żeby mówić Wam o maturze.
W internecie nigdy nie znaleziono naukowych badań autorstwa Antka opisujących problem wskazany przez Olgę. Natomiast wnioski wysnute przez dziewczynę były po prostu ciągiem populizmów, gdyż w oparciu o mityczne badania Antka youtuberka stwierdziła, iż ówcześni maturzyści mają problemy z koncentracją, zarządzaniem czasem i motywacją do nauki. Myślę, że było to wszystkim wiadome dziesięć lat temu i będzie wszystkim wiadome za kolejne dziesięć, ale to szczegół. Wątpliwości należało poddać również cenę oferowanego produktu, który domyślnie kosztował dwieście siedem złotych, jednak niespodziewanie w okresie opublikowania filmiku przez Olgę wpadła ogromna promocja obniżająca cenę do jedynie stu złotych. Najwidoczniej kwota wciąż nie przekonała wielu osób do zakupu, ponieważ wcale nieznany wcześniej Oldze Antek postanowił wręczyć jej widzom specjalny kod, który dodatkowo obniżał cenę o pięćdziesiąt trzy złote.
Dzięki temu właśnie tutaj, co możecie tam wpisać, możecie za ten cały system zapłacić czterdzieści siedem złotych.
W końcowym rozrachunku za kurs trzeba było zapłacić jedynie czterdzieści siedem złotych. Według Olgi kwota wynagrodziła ogrom wiedzy, z której mógł korzystać maturzysta. Ponadto vlogerka podkreśliła, iż nie dostała ani grosza za reklamowanie turbomatury, a wszystko to pochodzi wyłącznie z dobroci jej serca i szczerej chęci pomocy swoim widzom.
Ale ja nie dostałam za to nawet złotówki, więc robię to z dobrego serca, ponieważ wiem o tym, że wy maturzyści bardzo często martwicie się o swoją przyszłą maturę.
Turbomatura brzmiała zdecydowanie zbyt idealnie, to też dosłownie dwa dni po opublikowaniu filmu przez Olgę do akcji postanowił wkroczyć Bartek Sitek, prowadzący kanał Generator Frajdy, słynący z częstego używania sarkazmu oraz podsumowywania głupoty ludzi w internecie. Bartek w ramach żartu również postanowił użyć clickbaitowego tytułu w swoim materiale, aby dodatkowo podkreślić intencje Olgi Konieczyńskiej. Twórca w bardzo dobrym stylu podsumował całą wypowiedź youtuberki, dorzucając od siebie parę faktów, które rzuciły nowe światło na całą sytuację.
Może powinienem jednak dać szansę programowi Turbo Matura dwa tysiące siedemnaście.
Cześć, witam Cię serdecznie w pierwszym module kursu Turbomatura dwa tysiące.
Nie. O nie, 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 czekaj, nie. Jak? Okłamała nas.
Generator Frajdy ujawnił dowody przedstawiające, iż Antka Płóciennika nie łączy z Olgą tylko dobre serduszko i chęć pomocy innym, a związek partnerski oraz oczywiście chęć zarobienia łatwych pieniędzy. Para dosyć nieudolnie, a w zasadzie wcale nie próbowała zakamuflować tego, że się spotykają, gdyż wystarczyło wejść na ich profile w mediach społecznościowych, aby wywnioskować, iż są w związku. Pomimo że Olga w odcinku poświęconym Turbomaturze wspominała jedynie zdawkowo o Antku, to najwidoczniej zapomniała podkreślić, że jest jej partnerem, A posty umieszczane przez niego dotyczące kursu były lajkowane nawet przez jej mamę. Przedsiębiorcza para nie pomyślała o tym, że nie trzeba wiele, aby sprawdzić ich konta na Facebooku i zauważyć, iż w zakładce praca mają wpisane tę samą firmę oraz wrzucają wspólne zdjęcia na Instagrama z hashtagiem T M, co najpewniej było rozwinięciem hasła Turbomatura. Treść reklam zachęcających do zakupu kursu nieustannie podkreślała jego niedużą cenę w porównaniu do wartości, jaką może zyskać kupujący. Na każdym kroku można było spotkać zestawienia symbolicznych czterdziestu siedmiu złotych z obiadem na mieście czy jedzeniem z McDonalda. Wszystko to tylko po to, aby za pomocą perswazji przekonać do zakupu jeszcze większą grupę osób. Generator Frajdy postanowił wykupić dostęp do kursu w celach naukowych, aby w swoim materiale pokazać na dosłownie kilka sekund, jak turbomatura wygląda od przysłowiowego środka. Oprócz koszmarnego designu strony oraz interfejsu na platformie kursu znajdowały się materiały, w których główną rolę odgrywał Antek Płóciennik wcielający się w rolę eksperta. Kolejnym bardzo mocnym dowodem ze strony Bartka podważającym wiarygodność turbomatury był fakt, iż pomysłodawcy pod postacią innych kont pisali fałszywe komentarze pod postami reklamującymi ich produkt. Ponadto najprawdopodobniej jeden ze znajomych Antka umieścił na swojej tablicy wpis, gdzie w samych superlatywach opisywał zarówno poprzednie, jak i obecną edycję kursu. Pozwólcie, że powiem to od razu. Nie było żadnych wcześniejszych edycji. Znalazło się grono osób, które zainteresowały się owym wpisem i w sekcji komentarzy prosiło zespół Turbomatury o udostępnienie chociaż małej części kursu z poprzednich lat. Prośby zderzyły się ze ścianą. Technika ta w późniejszym czasie stała się główną metodą radzenia sobie z niewygodnymi pytaniami w kierunku Olgi oraz Antka. Materiał przygotowany przez generatora Frajdy wywołał niemałe zamieszanie w przestrzeni internetowej i rozpoczął tym samym spiralę hejtu skierowaną w stronę Olgi Koniczyńskiej. Mimo to twórca w opisie filmu jasno podkreślił, iż personalnie nie uważa turbopary za złych ludzi, lecz chce jedynie pokazać, jakie błędy w strategii marketingowej popełnili. Dziewczyna odezwała się w wiadomości prywatnej do Bartka, podkreślając, iż ten przekroczył pewną granicę w momencie, gdy poruszył temat jej mamy w swoim filmie. Ponadto dziewczyna poinformowała twórcę, że wyciągnie z tej sytuacji odpowiednie konsekwencje prawne i skontaktuje się z siecią partnerską, gdyż w jej opinii Bartek naruszył prawo w momencie wykorzystywania fragmentów zarówno z kursu, jak i treści pochodzących z jej kanału. Ponadto zdecydowała się początkowo zablokować możliwość komentowania nieszczęsnego filmiku, aby w końcowym rozrachunku usunąć go z sieci. Po stosunkowo krótkim czasie Olga Koniczyńska postanowiła odnieść się do trwającej dramy z jej udziałem poprzez opublikowanie krótkiego filmiku z wyjaśnieniami.
Dlaczego usuwałam komentarze, zablokowałam ocenianie filmu? Ponieważ uważam, że hejt rodzi hejt i trzeba go jak najszybciej stłumić.
Podobnie jak wcześniejszy, tak i ten materiał został usunięty przez Olgę, to też nie ma możliwości, aby móc obejrzeć go w całości, a w sieci zachowały się jedynie fragmenty materiału. Olga zdawała się odbierać każdą najmniejszą krytykę jako niesłuszny hejt, nie zauważając tego, że tak naprawdę jest sama sobie winna. Podczas wyjaśnień bardzo mocno starała się wywrzeć na oglądających emocje, podkreślając, iż chciała jedynie pomóc swojemu chłopakowi, którego bardzo kocha.
Nie powiedziałam, że robię to też dlatego, że go kocham.
Że jest moim chłopakiem, że wspieram go, że bardzo w niego wierzę i trzymam zawsze za niego kciuki.
Olga twierdziła, iż wielokrotnie wspominała swoim widzom o nowym chłopaku, wprost podając jego imię oraz nazwisko, co jest prawdą, jednakże w materiale promującym Turbomaturę chciała również dotrzeć do tych osób, które nie śledzą jej prywatnego życia. W dodatku prosiła własnych widzów o udostępnienie tego ludziom nieznających jej twórczości, którzy będą przystępować do matury w dwa tysiące siedemnastym roku. Trzeba przyznać, że Olga w sposób nieumiejętny podjęła próbę obronienia swojej pozycji, co spowodowało jeszcze większą kumulację hejtu. Całej sytuacji nie poprawiał fakt, iż Olga często w sposób ironiczny odpowiadała na komentarze zawiedzionych widzów, pokazując jedynie, że nie odczuwa żadnych wyrzutów sumienia. Do całej sprawy swoje trzy grosze postanowił dorzucić Coach Mike, publikując materiał, w którym przedstawia swoje stanowisko wobec tej dramy. Coach Mike lub też inaczej Michał Wawrzyniak, jak sama nazwa wskazuje, specjalizuje się w szeroko pojętym coachingu oraz marketingu, w którym dorobił się kilku sukcesów. Jest on dosyć kontrowersyjnym twórcą, który nie stroni od wulgaryzmów czy wchodzenia w pyskówki z hejterami. Mimo że Coach Mike wielokrotnie wspominał, iż hejt go nie dotyka, to wystarczy chwila, aby na jego profilach w social mediach znaleźć długie i przede wszystkim wulgarne dialogi prowadzone z hejterami. W swoim materiale Coach Mike stanął po stronie Olgi z kanału Wobec Obiektywu, a swój dwudziestominutowy wywód rozpoczął od personalnego ataku w stronę generatora Frajdy, który jako pierwszy zabrał głos w całej sprawie.
Młody chłopak, gimnazjalista.
Mimo że Bartek Sitek był wówczas studentem, to coach postanowił zwracać się do niego per gimnazjalista. Zapewne miało to na celu stanowić ujmę na internetowym autorytecie Bartka. Mike zarzucił generatorowi chęć wybicia się na plecach Olgi i próbę naśladowania Krzysztofa Gonciarza, co zostało szybko zdementowane przez Bartka w przygotowanym przez niego filmiku będącym odpowiedzią do filmiku coacha. Materiał Bartka stał się już kultowym w historii polskiego YouTube'a, a na chwilę obecną wygenerował aż cztery miliony wyświetleń. Cała wypowiedź Wawrzyniaka nie niosła ze sobą w zasadzie żadnych merytorycznych argumentów, które poddawałyby w wątpliwość materiał Bartka. Generator co prawda przyznał się do niecelowego mylenia imienia Olgi oraz do tego, że jego film zawiera reklamy po to, aby ten mógł zarabiać i tym samym móc dalej nagrywać. Coach Mike stwierdził, iż generator Frajdy dopuścił się kradzieży własności intelektualnej, najwidoczniej zapominając o prawie cytatu, wobec którego Bartek dostosował się w stu procentach. Ponadto Wawrzyniak wskazał, iż Olga Koniczyńska wielokrotnie wspominała o tym, że Antek Płóciennik jest jej chłopakiem. Tutaj można przyznać mu rację, lecz dziwnym jest, że dziewczyna nie wspominała o tym w filmiku, w którym promowała jego projekt. Olga postanowiła udostępnić wypociny coacha Majka, które w końcowym rozrachunku były gwoździem do trumny jej kariery. Sam coach podczas swojego wywodu przyznał, iż Olga czerpała korzyści materialne z promowania kursu. Co ciekawe, głos w sprawie zabrał również Krzysztof Woźniak z kanału Wideoprezentacje, który w sekcji komentarzy wyznał, iż była mu proponowana płatna współpraca w zamian za promowanie turbomatury. W końcowym fragmencie odpowiedzi do coacha Majka Bartek Sitek postanowił Stworzyć małą kompilację wydarzeń następujących po opublikowaniu przez coacha swojej wypowiedzi. Były one zlepkiem wyzywania się z hejterami, chwalenia pieniędzmi i usunięciem konta na Snapchacie ze względu na zbyt duży w jego opinii hejt, z którym ponoć potrafi sobie radzić na tyle dobrze, że napisał o tym książkę. Ostatnim bohaterem biorącym udział w dramie był Gargamel, który w materiale zatytułowanym Jak oszukać widzów, a potem płakać i płakać i płakać postanowił wspomóc swojego kolegę w internetowej przepychance przeciwko Coach Mike'owi oraz Oldze. Film Gargamela ponownie ożywił dramę, o której zaczynało być powoli cicho. Twórca poruszył wszystkie omówione przeze mnie kwestie w swoim cynicznym stylu. Ingerencja Gargamela w aferze przyczyniła się do zwiększenia grona osób otwarcie krytykujących poczynania bohaterki dzisiejszego odcinka. Po solidnej lekcji życia Olga Koniczyńska próbowała wrócić do tworzenia vlogów, jednak spadające zasięgi i uciekające z kanału subskrybenci tylko utwierdzili ją w przekonaniu, że bezpowrotnie straciła swoją internetową karierę. Jakiś czas po zakończeniu dramy postanowiła nagrać rozmowę z coachem Mike'iem. Materiał okazał się być w zasadzie monologiem Wawrzyniaka i w żaden sposób nie przyciągał uwagi widza. Olga odeszła od nagrywania, a jej kanał oficjalnie umarł w dwa tysiące siedemnastym roku. Dla wielu osób ta drama ma znaczenie symboliczne i stała się pewnego rodzaju wizytówką samozaorania. W wyniku ciągu kłamstw i zatajania prawdy dziewczyna straciła znacznie więcej, niż gdyby przyznała się do tego otwarcie na samym początku. Nie sposób ocenić prawdziwych intencji Olgi Koniczyńskiej, które kierowały nią podczas reklamowania turbomatury. Dziewczyna wielokrotnie zapewniała, iż produkt posiada niemałe grono zadowolonych klientów, lecz sam fakt, że wraz ze swoim chłopakiem żerowała na zdesperowanych maturzystach, niezaprzeczalnie stawiał ją w negatywnym świetle. Myślę, że gdyby taka drama miała miejsce w obecnych czasach, to parę tygodni po jej zakończeniu Olga mogłaby znów tworzyć treści do internetu, wychodząc z całej sprawy bez szwanku.